To sobie najwyżej wytniesz.
No.
Bardzo mi się spodobałaś. <laughs> Miałaś niebieskie dżinsy, taką bluzkę, pamiętam wszystko dokładnie. Później całe wakacje o tym myślałem, ale, ale później jakoś nawet się nie, mijaliśmy w tej szkole, się nie widzieliśmy.
Dlaczego nic między nami nie wyszło?
No bo ja nieśmiały jestem bardzo.
Darek!
<laughs>
Zmarnowaliśmy tyle lat! Mogliśmy być już razem, mieć dzieci!
Co pierwszego dnia zdjęciowego to miałem problem w zapamiętaniu hydroksyzyna. Mówię, przepraszam, a można do toalety, a chłopaki z ekipy, oj Darek, po, po kropelce i wcieraj, no bo <laughs> teraz wszyscy będą chodzić na nago!
I teraz...
<laughs> Wejdę na casting, dzień dobry, o dzień dobry.
Darek Wieteska dzisiaj gra spektakl, wszyscy na publiczności. To golasy!
<laughs> Pozycja Trendelenburga. <laughs> Więc jak mamy...
To brzmi jak pozycja z Kamasutry.
Ja...
Czasami jak z mężczyznami, czasami coś opadnie, ale zaraz pójdzie do góry.
<laughs> Zaraz tak, zaraz to nadrobimy.
Darku, spokojnie, poradzimy sobie.
Jednak to jest zdolna dziewczyna, no. Wszystko potrafi.
Zgódczyńska mechanik. Na sygnale takie niebezpieczeństwa.
O, to, to jest serial, to jest serial przygodowy.